Dzień dobry, przepraszam, że w takim nietypowym stroju, ale właśnie wracam z naszego redakcyjnego basenu, który wybudował nam kierownik. Na pensję nie ma, ale na pięćdziesiąt metrów i cztery pasy jakoś się kasa znalazła, no ale nic nie wnikam. Witam w update'cie. Połowa setki już za nami, bo to trzysta pięćdziesiąty odcinek. Dzisiaj obejrzymy między innymi, dlaczego lepiej nie uprawiać le parkour, będąc w domu, oraz nietypowe zwierzątko w nietypowym teledysku. Żarcik na dzisiaj będzie idealny dla mojego targetu, który mnie oczywiście ogląda. Dwie gimnazjalistki rozmawiają. Mówi pierwsza, wiesz co, chyba by nas nie wpuścili na ten film, bo jest od osiemnastu lat. Na co druga, no, ale i tak bym nie poszła, bo nie mam z kim zostawić dziecka. Dziękuję, a teraz pierwszy materiał.